Piotr Protasiewicz, menadżer Falubazu Zielona Góra. Piotrze, jak ocenisz ten sezon, który się kończy? Czy jesteś zadowolony?
Myślę, że tak, że trzeba ten sezon zapisać po stronie pozytywów. Najważniejszy cel udało się zrealizować, czyli utrzymanie w PGE Ekstraliga, bo to było jakby celem nadrzędnym na ten sezon dla drużyny. Nie obyło się bez dużej dawki stresu, bo wszyscy wiemy, jak ta cienka linia była między playoffami, utrzymaniem a spadkiem do pierwszej ligi. Patrzmy tutaj na naszego sąsiada z zamiedzy, czyli na drużynę leszczyńską, która naprawdę gdzieś tam trapiona kontuzjami, no niestety, ale minimalnie, ale niestety spadła do pierwszej ligi. Także no, pod tym względem sezon uważam za plus. Oczywiście było bardzo blisko tego, aby być trochę wyżej, bo uważam, że tam top 4 to absolutnie pod zasięgiem, ale myślę, że te piąte miejsce było w zasięgu naszej drużyny. Jednak, tak jak mówiłem, pomalutku plan gdzieś tam jest obrany, na razie udaje się realizować, udało się szybko awansować z pierwszej ligi do Ekstraligi, utrzymanie. Teraz myślę, że jesteśmy ciut mocniejsi, jeśli chodzi o sezon 2025. No i zobaczymy, jak to się będzie potoczyć dalej.
A czy był jakiś moment w tym sezonie, który Cię zaskoczył, albo był jakiś kluczowy dla Ciebie?
Czy zaskoczył? To może nie, ale wydaje mi się, że kluczowym momentem dla drużyny zielonogórskiej był mecz z drużyną wrocławską, domowy. Odjechaliśmy, uważam, tutaj, no chłopacy odjechali, świetne zawody. To był moment, kiedy uwierzyłem, że naprawdę jest bliżej niż dalej, jeśli chodzi o utrzymanie. Pokazało, że potencjał jest duży. Problemem drużyny naszej było to, że nie w każdym meczu wszyscy jechali na, no może nie na 100% możliwości, ale na 70%. I myśmy tak skonfigurowali drużynę, że jeśli jeden zawodnik wypadł, jeśli z tego swojego potencjału, to gdzieś tam brakowało finalnie dwóch, trzech punktów. I ta druga faza zawodów, czyli te ostatnie biegi też nie były nasze, po naszej myśli najczęściej, ale w tych meczach no, z drużynami bardziej wyżej notowanymi. No ale w meczu z Wrocławiem wszystko zadziałało w początku świetnie, końcówka też bardzo dobrze, także to był, uważam, kluczowy moment tego sezonu. Oczywiście było też wiele ważnych, ważnych momentów, ale to był taki moment, kiedy ja uwierzyłem, że możemy zawalczyć o coś więcej niż tylko utrzymanie.
Mamy skład praktycznie zamknięty na 2025 rok. Jakie cele stawiacie sobie w nowym sezonie?
No, czy zamknięty? To się okaże. Zobaczymy.
Jeszcze nie mamy okienka transferowego, ale na dzisiaj, na tu i teraz wygląda to przyzwoicie. Ja jestem zadowolony. Uważam, że z tych możliwości transferowych zostało wyciśnięte po raz kolejny maks. Oczywiście to jest tylko papier na chwilę obecną, ale ja wierzę w tę drużynę i już z niecierpliwością czekam na sezon 2025.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w nowym sezonie.